Cześć, tu rodzinka nie tylko w podróży. Gdzie jesteśmy, Fabi? Gdzie się zawitaliśmy?
W Mandorii.
Jesteśmy w Mandorii po raz drugi. Dokładnie 2 lata temu byliśmy tutaj. Przyjechaliśmy sprawdzić, co się zmieniło. Bo słyszeliśmy, że mamy nowe tutaj atrakcje, więc musimy je przetestować dla Was.
5 nowych atrakcji.
Wszystko sprawdzimy, nagramy, ocenimy, zobaczymy.
Jeśli ktoś nie obejrzał pierwszego filmu z Mandorii, to zapraszamy na link, będzie pod tym filmem wrzucony jak najbardziej.
Tak, dokładnie 2 lata temu. Przez 2 lata myślę, że się dużo zmieniło.
Dzisiaj postaramy się pokazać nowe atrakcje, ale też pokażemy wszystko,
Tak, na stare też pójdziemy.
jak zdążymy, bo jest tego już naprawdę dużo.
Sami jesteśmy bardzo ciekawi. Przez 2 lata to jest długi czas, co się tu zmieniło.
No, to zaczynamy. Zapraszamy wszystkich do oglądania.
Tak jest. Śledźcie nasz profil na bieżąco. Znowu mamy szafeczkę swoją, Fabiś.
Tak.
5 zł odpłatność, nic się nie zmieniło. Jest wolna, wkładamy tu wszystko, tak? Plecak włożymy, żeby nie nosić ze sobą.
I teraz idziemy na nowe atrakcje.
Plecaczek też. Na nową atrakcję, na nową strefę arkady, tak?
Tak, bo tu jest merkant.
Mhm.
To nowe atrakcje są tam.
Zaraz będziesz prowadził, ok? A co to takiego jest?
Nowa część Arkady.
Od niej zaczynamy dzisiaj?
Tak, tu mamy 6 atrakcji nowych.
6 nowych atrakcji.
Tak, ich jeszcze nie widzieliśmy, także będzie ciekawie.
A kto tutaj płynie? Płynie wydra, chytra wydra, tak się nazywa ta atrakcja. Taka leniwa rzeczka. Fabiś płynie sam. Całą rzeczkę ma dla siebie. Mało ludzi, o jak się buja. Ale fajnie. Tylko dla dzieci. Mhm. Jakby fale takie były, tak się bujasz na tej rzece, co? Fajnie?
Ale powolna. Teraz idziemy na marchewki.
Idziemy na marchewki.
No jak? Druga atrakcja za wami?
Fajnie.
Super.
Karotka była super.
Na razie dosyć spokojnie, bo wcześniej była jakaś wydra, która bardzo wolno płynęła sobie taką rynną, tak, w wodzie.
I się trochę bujała.
A to też taka atrakcja dla mniejszych dzieci, te karotki, ale
Mhm.
Od 90 cm.
fajne. Tak, od 10 cm. Idziemy dalej penetrować.
Idziemy na następną rzecz.
Mhm.
Teraz idziemy.
A ta atrakcja nazywa się Kilof. Chyba Fabian nie wie, na co się pisze. Jakie odgłosy! Jak w jakimś kamieniołomie. Do tyłu teraz! O nie! Jak tam? Żyjesz? Super. Piątka!
Nie, nie krzycz.
Super! A co tutaj mamy za atrakcję, Fabiś? Stary port. Nie, stary fort.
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 Tu jest wszystko z wodą związane raczej.
Aha, okej. Od 1,20 m.
Chodź, mam.
Stabilnie?
Trochę tak się buja.
Ktoś ma małą stopę, to wleci do środka. Fajnie, wszystko takie drewniane. Fajnie wygląda. Chodzimy do góry i zmierzamy do zjeżdżalni. To, co Fabian lubi najbardziej, zjeżdżalnię. Pa, pa! Pa, pa!
Wspinam się, wspinam.
Tatuś na górze już jest?
Jak emocje? Fabiś?
Będziemy szybko jechać.
Fabiś tak się ekscytuje. Będzie jechał Carrarą, czyli najszybszym, najdłuższym rollercoasterem tutaj w Mandorii. Przeżywa mocno. W Polsce też. I ruszyli. W pierwszym wagonie będą siedzieć. Najlepszym. Chwilę przed startem, Fabiś.
Nic nie powiem.
Jest 5 wagoników, po 4 osoby w każdym, czyli 20 osób wchodzi naraz. Jadą! Ale krzyki! I jak chłopaki?
Super.
Super? Fajny roller coaster?
Tak.
A takie ostre zakręty? Szybko?
Tak, ale to na końcówce jest szybko. Tak jest.
Tak? Luz.
Lajcik, lajcik.
To może się skuszę, co?
Może musisz jechać.
Tak? Dziecięce lata mi się przypomniały.
No chyba nie było za twoich lat takich rzeczy. Chyba że kołyska.
Fabiś, na co się wdrapujesz? Śnieżkę zdobywasz? Powodzenia! O, chyba za łatwo. Za łatwo poszło. Teraz gorzej zejść. Jest, udało się. A kuku. No jest. Gdzie idziemy teraz, Fabiś?
Do mrocznego dworu.
Do Mrocznego Dworu idziemy. Tam było strasznie 2 lata temu. Odkrywcy, przejazd kolejką odbywa się w ciemności. Tak jest, bo to straszny dwór. Tak wygląda wejście. Klimatycznie bardzo.
Tam jest kolejka, stoi się. Później wchodzi i gasną światła.
Pani wchodzisz?
Nie, ja nie wchodzę. A tu wtedy było zamknięte 2 lata temu. Ta część. Jak kolorowo fajnie.
Można sobie poprawić fryzurkę.
Można sobie fryzurkę poprawić?
Myślałem, że te lustra to będą takie zniekształcające.
Aha. No, no, ale nie. Jest okej. Dobrze wyglądasz, tata?
To są lustra dla narcyzów. Żeby sobie poprawić włoski, podmalować oczko.
<laughs> Aha. Już idziemy zobaczyć, co tutaj mamy. Wejście. Chomik?
Jestem chomikiem.
A tu co mamy? Dawaj. Dziwne, co? Udało się. I schody. Ruchome. A czemu podwójnie wchodzisz? Umyją was? Jak to wszystko pięknie zrobione. Poczekajcie, co tam jest?
Nie, bo tu wchodzisz tylko.
No.
Może na głowę.
O, wow, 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 wow. Wytrząsła? Może połóż się, nie wiem. Ojojuś. <laughs>
Ale mnie rzucało.
A to na boki, tak?
Nogi mi się krzywią.
<laughs> Na boki. I najfajniejsze. No, Fabiś, idziemy dalej. No chodź, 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 chodź już. Zaliczony tor przeszkód. A ich tu nie brakuje.
Koniec tego leżakowania.
Idziemy?
Na tor przeszkód, dawaj.
5. Zaliczone na 5. Gdzie teraz pójdziemy, Fabiś? Na jaką atrakcję pójdziemy teraz?
Na to strzelanie.
Na strzelnicę. Dobra, możemy iść.
Któryś sika wodą.
No kochają mnie aż do kości. Tak na ruch, a on mi droższy niż ręka i noga. Niech mnie kule biją. No. To teraz atrakcja, na której 2 lata temu jeszcze nie byliśmy, bo Fabiś był za mały, bał się. A teraz stwierdził, że już jest na tyle duży, o, że może spróbować. Ledwo go widać. Nieźle. Jak było?
Fajnie!
Super? Udało ci się w końcu.
Ludzie krzyczą.
No nie wiesz, czemu krzyczą. Ty nigdy nie krzyczysz, prawda? Żadnego strachu nie czujesz. No widzisz. Idziemy na buty, bal butów. Pozderzamy się troszeczkę.
Omijaj korki.
No to beczki na tapecie. Fabiś, usiądź tutaj, będę cię mogła nagrywać, chodź. O, tu jest super. Matko, jak oni się tak mogą kręcić. Przecież to w głowie się kołuje. Dzieciaki są niesamowite. To jest wyjście, no. Jak? W głowie się nie kręci? Serio? Matko święta. Mi by się zakręciło. Jak było?
Fajnie.
Tak samo jak ostatnio? Tak?
Albo do przodu, albo do tyłu.
Stateczki 5 zł kosztują. Fabiś wybrał sobie numer 2. I można sterować takim oto galeonem.
Jak jest fajne, to wystarczy, bo oni tak będą łazić.
Ale szybko! Jak się steruje, Fabiś? Rozbija wszystkie statki, Fabian. Przesuwa. Gdzie płyniesz? Marynarzu, gdzie płyniesz?
Nie wiem, do Wenecji.
Gdzie?
Do Wenecji.
Do Wenecji, do Włoch. Dobry kierunek obrałeś.
Puść, puść. Nie, stój. Do tyłu, do tyłu. Już nie kręć, nie kręć, nie kręć, nie kręć.
Jak, marynarzu? Dopłynąłeś? Do portu czy nie? Jeszcze nie? Ale chyba dobrze ci idzie, co? Jakie skupienie na twarzy.
Tak jest, byłam go, byłam go.
Znowu w pierwszym wagoniku. No super. Tutaj jest 5 po 2 osoby. Jak są małe, to po 3. I są!
Tata, jaki wygibas na zdjęciu. A kogo tu licho niesie? Kto tu przypłynął? Cześć! Koniec? Czy jeszcze? Fabiś, na czym ty jedziesz? Na strusiu?
Fabiś
Pod kolor bluzki niebieski.
w Afryce biegnie.
A tatuś ma konika.
A mama to nas goni na słoniku.
A ja na słoniu. Cały dół pusty, a wszyscy poszli na górę. Tak to wygląda.
Mamy jak Fabian fruwa.
I tak jestem wyższa. Padaj, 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 padaj. Gdzie jedziemy sobie? No przyspiesz.
Ty przyspieszaj!
A tu atrakcje dodatkowo płatne. Gra w kaczki dziwaczki. Kupuje się żetony i można grać. Ale kaczek, Fabiś, co? Dziwaczek. Fabiś, co to za gra?
Wyjść.
Pustynny wyścig? Ciekawe, na czym polega. Tak się prezentuje. I też 15 zł za grę. 5 zł jeden tor, 15 jeden tor, ale duża nagroda. A, czyli można małą nagrodę i dużą wygrać. Obręcze szczęścia. 1, 2, mała nagroda, 3 obręcze średnia, 4, 5, duża nagroda, powyżej 5, nagroda główna. O, o! O! Krokodyl? Ale gigant! A, ratunku! Obręcze szczęścia. A kuku! W końcu pączki zjeżdżają, nie tak jak 2 lata temu.
No, wtedy się hamowało. Teraz jest okej. Jedź.
O, hola, hola, chyba przerwa na jedzonko?
Tak. Trzeba naładować akumulatory na pozostałe atrakcje.
Którą mamy godzinę? Jest godzina 15.
Tak.
Czyli zostały jeszcze 3 godziny do zamknięcia.
3 godziny do 18 do zamknięcia. Także obiadek zjemy. No i będziemy kontynuować zabawę.
A taka pizza.
Zostajemy tu do końca.
Jaka to jest? Ostra pepperoni?
To jest pikantna.
Pikantna, okej.
42 zł taka pizza, ale sporych rozmiarów.
Tak, ogólnie cena pizzy jest 42 i cena zestawu takiego obiadowego, normalny czy jakieś mięso plus jakieś dodatki i surówki, to też 42 zł. No to smacznego.
Dziękujemy.
Dokąd teraz?
Idziemy do skarbca, czyli labirynt luster. Idziemy. Chodź z nami.
Wejście i w lewo.
No, jeszcze trochę. I uwaga. Odsłaniamy. Proszę. Ale dziwne uczucie. Zawsze jak tutaj wchodzę,
Oh no.
to jest takie dziwne uczucie.
Ale tylko potem są miejsca, w których trzeba też skręcać gdzieś lewo lub prawo. Ciekawe, czy się zgubimy.
Czekaj.
O, teraz jak się zmieniają światła, to jest inaczej.
A to jest lustro. Lustro. Tu nie ma. To jest lustro, dobra. To jest, uważaj. Są lustra, nie? Nie.
Ale dziwnie, co? Bo w każdym... Jesteście tu? Jesteście tu? Jesteście tu?
Ile tych tatuś?
Jesteśmy tu? Halo?
Tatuś nam się rozstroił, rozczwórnił.
Dobra, Fabi, co? Po godzinie błądzenia w końcu nam się udało wyjść, co?
O ilu?
Po godzinie błądzenia. Jest, wyszliśmy.
O, pora na kawkę.
Trzeba się wzmocnić.
Trzeba się wzmocnić po tylu atrakcjach. Jak wam się, chłopaki, podoba? Fabiś? Super, widzę. Tata?
No, jest okej.
Jest okej? Mhm. A powiedzcie, jak ta nowa strefa Arkady, w której jesteśmy po raz pierwszy, Fabiś?
Fajnie.
Fajna, tak?
Super.
I jakie tam mam atrakcje?
Roller coaster.
Roller coaster?
Tak.
Jak się nazywa?
Zarada?
Carrara.
Carrara, no. Bardzo.
Najdłuższy i najszybszy tu w Mandorii.
Najszybszy.
I co jest szybki? Bo ja nie jechałam, to nie wiem.
Szybki jest.
Jest szybki.
Jest szybki.
Ale strach? Jechać?
Nie.
Ja się boję.
Mama się boi, ale jest okej.
Ja się boję. No dobrze. A oprócz tego rollercoastera, co tam jeszcze jest w tej strefie?
Taka leniwa rzeczka chytra wydra.
A to dla takich mniejszych dzieci chyba, prawda? Płynie się łódeczką.
Łódeczką się płynie w takiej rynnie z wodą.
Fabiś płynął 2 razy. Tak, taki lazy river. Mhm.
Potem jest jeszcze kilof,
Kilo, o, brzmi nieźle. Co to jest?
karuzela i na wszystkich ławeczkach, na których się siedzi, one się podnoszą i się takim nagle wbijają w ziemię, jakby coś miały przebić.
No. O, brzmi strasznie. No to zobaczymy na filmie później.
Tak jakby kilofem uderzył. Pach, pach, pach.
No tak, stąd nazwa. To już mamy 3.
Byłem dwa razy.
Byłeś 2 razy? Okej, to mamy 3.
Tak, i jest jeszcze inna karuzela, która nazywa się jak? To taka dla trochę mniejszych?
Karotka.
Karotka.
Karotka, czyli tak jak żabki w Majalandzie bardzo podobnie. Do góry na dół, do góry na dół, tak?
No, dokładnie. A siedzimy w marchewkach.
Mhm. Okej. Tam jest jeszcze dolinka, czyli taki plac zabaw.
Tak, plac zabaw to dla takich malutkich naprawdę, dla takich dzieci.
I co jeszcze? A i taki małpi gaj duży.
A biegaj fort.
Fort się nazywa. Cały w drewnie. Też fajny. Też fajny. Mhm.
Tak,
Fabiś, co sobie kupiłeś dzisiaj w Mandorii? Hełm i miecz. A tarcza pożyczona na razie, tak? Do nagrywki, okej. Super. To co? Z powrotem. Niestety wracamy.
wracamy do domu.
Fajnie było?
Ale pobyt udany, co? Żołnierzu, rycerzu.
Rycerzu? No to pa pa.
A, do zobaczenia.
Pa pa, do następnego razu.